Siema byczki, z tej strony tata merc i dzisiaj chciałbym wam pokazać, że w sklepie jest mega skrzynka za darmo. Oczywiście ją sobie otworzymy, ale najpierw musimy wygrać jedną rundę. Musimy dobić te puszki! Mm, wezmę kogoś, kim się mega dobrze wygrywa. Może być Jessie. Oczywiście to nie będzie taki odcinek, że otwieramy jedną mega skrzynkę i to wszystko. Zagramy kilka rundek, bo nie wiem, co robić tak w sumie. E, a musiałem, musiałem to nagrać, bo zrobiłem taki challenge, że każdą otworzoną skrzynkę będę musiał nagrywać i... No tak to jakoś wyszło. Dobra. Nie trafiłem. Ja na blisko podjeżdżam. Znaczy na daleko, bo... Na blisko to ja zbytnio szans... Szansy jakiejś zbyt dużej nie mam, a jestem teraz totalnym, totalnym skretyniałym dzbanem. Nie ta Jessie wkurza. Ktoś chyba pragnie śmierci. A, help me. Mhm. Mm, e, ja nie chcę z nim zadzierać, ja uciekam. Ja nie jestem głupi. <laughs> A prosto go muszę pocisnąć tak. Totalnie na I Q jakoś. <clears throat> Mam takie pytanie, jak? Dzisiaj e, na tym odcinku nie będzie intra, bo Jezus, nagrywam to na przykład na totalnie szybko. No i zginąłem. Ale drugie miejsce myślę, że też nam szczęście przyniesie. Bo wbijemy w sensie te dwie skrzynki, nie? Myślę, że pierwszą skrzynię otworzymy sobie małą. Oczywiście nic nam nie dropnie, nawet nie mam takiej nadziei. Ale z tego mega boxa, no...
Postaram się, postaram się jeszcze w jakimś odcinku na sto procent kupić tą, ten pakiecik. Eee, no i piąta. Jak ja nienawidzę tej gry. Mm. Jezusie. Ile mi tam do Gale'a zostało? Ta. Ale oczywiście nic nam nie dropnęło, bo co miałoby nam niby dropnąć? Mm. No bo tak w sumie to nie mamy żadnych wyzwań. Mamy trochę wyzwań. Na przykład to wyzwanie będzie fajne. A więc myślę, że zrobimy sobie takie dwa wyzwania i wyłączę nagrywanie. A nawet jak nie będzie nam starczyć y, czasu, to zrobię co najwyżej takie króciutkie cięcie. Mm, mm, mm. To taki totalnie za darmo mega, bo przecież zdziwiłem, że totalnie za darmo postać, ale nie. No chyba ich coś boli. Zostaw mnie! Nie, bo... Ratuj! Proszę! Jest! Leży! Proszę. Zabij go. Jest! Nie, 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 nie. Drugi Michu! Lecisz! Um... No bez jaj! Ani mi się waż, typie. Obu! Już zabiję, nie ma co. Wracaj tu! Ten Michu, który ją goni. Dobra, leży. Ja szybko wygram tą rundę i widzimy się zaraz. Obczajajcie to, byczki. Mam już dużo nie, jeszcze jeden level i będę miał mega boxa. Ale wtedy byśmy musieli zrobić takie solidne trzy misje. Lecimy sobie primo. Najwyżej nam czasu nie starczy i będę robił cięcia. Okropnie długie cięcia. Dla mnie oczywiście. Mm.
U was będzie, będą te cięcia trwały sekundy. Jak nie sekundy, to... To wam się internet <laughs> zwiesił. Tak, o. Mm. Tururu. Dobra. Albo wiecie? Nie. Będzie dzisiaj intro. A ja już mam pomysł, jak je zrobić. Ale zostaw mnie, Edgar. Ciebie? Ty nie byłeś tu proszony. A! Proszę. Jest, boy. Hmm. Dobra, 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 dobra. Ty, znaki zapytania! Słuchajcie, jak będziemy mieli dziesięć minut, to będę robił cięcie, bo w pięć minut dwóch wyzwań nie zrobimy. Raczej nie. A ja mam osiem powerów. Bo jestem dobrym graczem komputerowym. Hmm. W ogóle czasami przy grach potrafię tak pochillować. No nie, możesz mnie zostawić na to? Nie, zostaw. Zostaw mnie! No za dużo was tu! Nie! Dobra, oni muszą się tam wybić. Ja nie mogę nikogo podjechać, bo zginę. Ej, nie pytajcie, co ja teraz... Czemu giniesz? Nie! Nie, nie.
Mm. Tak. Eee, dobra, robię, robię krótkie cięcie. Zaraz, niedługo się widzimy. Dobra, siema byczki, jestem po krótkim cięciu. I dobra, udało mi się zrobić dwa wyzwania. Mamy już te dwie skrzynki. I prawie kolejną. Dobra, nie mam pytań, ale patrzcie. Mamy tu dwie skrzyneczki, zaczniemy od dużej. Trójeczka, ale jedyneczka nie jest świecąca. Big box. Otwieram nosem. Piątka. Mnie te, bi- mnie te duże, bo mnie duże skrzynie jakoś nie lubią.
Where will I put my friend?
One mnie naprawdę nie lubią. Dobra, ja się z wami... I poza tym dzisiaj nie będzie intro, bo na tym odcinku nie będzie intro, bo e, trochę skipściłem z ostatnim. Dobra, żegnajcie.